Wszyscy myśleli, że alimenty na córki Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli będą gigantyczne. Media huczały od spekulacji, a fani z zapartym tchem czekali na rozstrzygnięcie, które miało zszokować świat polskiego show-biznesu. Ale prawda, która wyszła na jaw, jest absolutnie inna i zaskakuje bardziej, niż ktokolwiek mógł przewidzieć. Przygotujcie się, bo to, co usłyszycie, zmienia zasady gry. Agnieszka Kaczorowska, kobieta o stu twarzach, w ostatnich miesiącach była na ustach wszystkich. Nie tylko za sprawą burzliwego rozwodu, ale i jej intensywnego powrotu na scenę. Błyszczała w Tańcu z Gwiazdami. Jej wpisy w mediach społecznościowych regularnie wywoływały gorące dyskusje, a czasem nawet konsternacje. Pamiętacie te internetowe burze? Do tego promowała swój nowy spektakl, gdzie u boku kontrowersyjnego Marcina Rogacewicza znów rozpalała emocje. Każdy jej krok był bacznie obserwowany, a życie prywatne i zawodowe splatały się w medialny koktajl, który przyciągał nawet tych, którzy na co dzień omijali show-biznes szerokim łukiem. Ale nad tym wszystkim wisiało jedno wielkie pytanie. Co z rozwodem z Maciejem Pelą, o którym mówiło się od momentu ich rozstania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Spekulacje mnożyły się w oszałamiającym tempie. Napięcie rosło z każdym dniem. Kaczorowska niczym magnes przyciągała uwagę. Każdy ruch, każde słowo było analizowane, a oczekiwanie na sądowe rozstrzygnięcia dotyczące jej małżeństwa z Maciejem Pelą osiągnęło apogeum. Media były gotowe na sensację, na bitwę prawników, na walkę o każdy grosz. Ale to, co wydarzyło się w sądzie, było zupełnie inne od scenariuszy pisanych przez tabloidy. Listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ta data na zawsze zapisze się w historii polskiego show-biznesu. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela stają twarzą w twarz na rozprawie rozwodowej. Reporterzy Faktu relacjonowali każdy ich gest, każde spojrzenie. Obiektywy kamer śledziły ich z uwagą. Czy doszło do dramatu? Czy były zacięte miny, ostre wymiany zdań? Nic z tych rzeczy. Oboje zachowywali dystans i unikali kontaktu, jednak cała sytuacja przebiegła spokojnie i bez żadnych napiętych momentów. Donosił Fakt. Podali sobie ręce na powitanie, co w obliczu tak głośnego rozstania zaskoczyło wielu. Czekali na rozprawę zaledwie cztery miesiące. To błyskawiczny termin w polskich realiach, gdzie rozwody potrafią ciągnąć się latami. Ale przecież rozstali się już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc ten rozwód był dla nich jedynie formalnością, zamknięciem rozdziału, który w praktyce był już dawno zakończony. I nadszedł dzień prawdy. Poniedziałek, siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzień ogłoszenia wyroku. Czy Kaczorowska i Pela pojawili się w sądzie, by usłyszeć ostateczne rozstrzygnięcia? Nie. Ani jedno, ani drugie.
Pozostawili to swoim pełnomocnikom, co, jak się okazuje, jest dość powszechną praktyką. Ale to, co wydarzyło się dalej, jest kluczem do całej tej historii i totalnie burzy wszystkie dotychczasowe plotki. Sąd nie orzekł o winie. To oznacza, że małżeństwo zostało rozwiązane bez wskazywania, która strona ponosi odpowiedzialność za jego rozpad. Zero dramy, zero publicznego prania brudów w tej kwestii. Ale to nie wszystko. Największy wstrząs nastąpił w kwestii ich córek. Wiecie, jak zazwyczaj to wygląda, prawda? Zacięte walki o wysokość alimentów, o to, kto będzie płacił, ile i komu. Tymczasem sąd podjął decyzję, która jest absolutnym game changerem. Dziewczynki będą przebywać pod tak zwanej pieczą naprzemienną. Co to oznacza w praktyce? To, że Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela będą sprawować opiekę nad dziećmi w równych proporcjach. Sąd nie tylko ustalił tę pieczę, ale także szczegółowo określił zasady kontaktów i przekazywania opieki. Wszystko po to, by zapewnić stabilność i jasność w codziennym funkcjonowaniu obojga rodziców oraz ich córek. Oboje zachowali pełnię władzy rodzicielskiej, co oznacza, że wszelkie decyzje dotyczące zdrowia, edukacji czy zajęć dodatkowych będą podejmowane wspólnie. To prawdziwa rewolucja w ich relacjach po rozwodzie. I teraz uwaga, trzymajcie się mocno. Największa konsekwencja tej decyzji jest taka, że w modelu pieczy naprzemiennej żadny z rodziców nie płaci drugiemu alimentów. Czy to do was dociera? Żadnych alimentów. Każde z nich ponosi koszty utrzymania dzieci w czasie, kiedy znajdują się one pod jego opieką. Obowiązki finansowe rozkładają się równomiernie. To koniec spekulacji o milionowych alimentach, o fortunach przelewanych z konta na konto. To nowoczesne podejście, które zaskakuje, ale pokazuje też dojrzałość obojga rodziców. Zamiast walki o pieniądze, postawili na równe zaangażowanie i wspólną odpowiedzialność za wychowanie córek. Czy to nie jest najbardziej szokujące i inspirujące rozwiązanie, jakiego mogliśmy się spodziewać? To pokazuje, że nawet w świecie show-biznesu, gdzie dramy sprzedają się najlepiej, można postawić na dobro dzieci i wyjść poza schematy. Prawda jest taka, że Kaczorowska i Pela zafundowali nam lekcję dojrzałości, której nikt się nie spodziewał. I to jest prawdziwa sensacja.